Wyłącz to gówno, boć i zrobię z mordy galaretkę. Dobra, usiądź se. Jestem Ronu Izli, mieszkam w Czarnobylu. Jestem Harry Potter i mam straczkę. Sorry, popuściłem z wrażenia. Ty naprawdę masz ten, ten, no ten, ten, taki mariu, no taki, ten, co, to, kiedyś, coś tam, tam, no tam, tam, coś tam, gdzieś, kiedyś, coś, ktoś, jakoś, czemuś, komuś, coś, kiedyś... Dobra, przestań łóż, bo mnie głowa boli, dobra, dobra. Chcecie coś do żarcia, nie dzięki mam swoją bułkę z pasztetem z i kremem z benzyny, mnam mian. Poproszę trochę wszystkiego. A może by go okraść rodzice byliby dumni? Ale ty masz kujoński pierdchary. popatrz se na to. Czekaj. Run, run, coś ty pieprzał na śniadanie, cztery jajka, około pół metra kiełbasy i 30 kilo kiszonej kapusty. Poza tym ustanowiłem rekord Guinnessa w sraniu na odległość. O, o czoklet froksy, zarąbiaszcze, a w środku są karty ze zdjęciami sławnych ludzi. Święta panienko, co to jest? Miały być czoklet froksy, a tu mi dają jakiegoś potwora. Kiedy w Czarnobyle był wybuch wszystkie froksy się zmutowały. Mam dziadka półdziana podobno to on go wszystkiego nauczył, łącznie z dojeniem kołów. A ten gdzie polazł? Myślałeś że będzie tam stał i patrzał na twój ze strany ryj? Eee, oj sorki wymsknęło mi się, nie przepraszaj tato, to twój ojciec. No moja matka jest człowiekiem, myślałeś że dlaczego wyglądam jak Dabil, podpalmy go, dobra błaha chichły Czary! Nie odwracajcie się, ja tylko szukam rodziny. Tak, bo tu ją jeszcze znajdziesz. Taki kozak, to pokaż jak czarujesz. Czary! Mary! Hokus! Pokus! Twoja stara to Ford Focus. Co się stało się? No, ale żeś przyszpanował. Mogę dostać autograf? A jeśli cię to tak interesuje, to popatrz sobie na prawdziwe czary. Tylko się nie zezraj. Dupa pastraka i owaka.